Zaprosiłem rodzinę na wycieczkę po Warszawie. Przyjechaliśmy teraz do Świątyni Opatrzności Bożej, ponieważ kiedyś, jakieś, nie wiem, 20 lat temu, jak świątynia powstawała, no to postanowiliśmy ufundować tablicę, czy jakby można powiedzieć, dołożyć się do tego dzieła. Ja jestem z pokolenia Jana Pawła II. W tym roku, kiedy Jan Paweł został wybrany na papieża, to ja się urodziłem. Czynnie i mega, może jakby to powiedzieć, byłem zainteresowany, wręcz, nie wiem, natchniony postacią Jana Pawła. Jeździłem w różne miejsca i po Polsce, i po świecie za Janem Pawłem na pielgrzymki, więc jakby ta postać dla mnie jest mega, mega, mega ważna. W tamtych czasach, no to, no bo teraz troszeczkę delikatnie może młodzi ludzie odchodzą od kościoła, ale w moim życiu to wręcz mnie po prostu to ukształtowało. Nieskromnie mówiąc, mamy w różnych sanktuariach różnego rodzaju tablice, staraliśmy się wspierać. Mogę tylko, jeżeli to gdzieś tam się ukaże dla młodych ludzi, powiedzieć jedno, że mając 20 lat i głowę pełną marzeń, idąc drogą wartości i zasad i wiary, dużo udało mi się w życiu osiągnąć. No i teraz po prostu staram się Panu Bogu dziękować za te wszystkie dary. I to nie jest tylko takie, nie wiem, populistyczne gadanie, tylko naprawdę, będąc młodym człowiekiem, nie mając grosza przy duszy, wiele fajnych rzeczy się udało zrobić. No i co? No i trzeba wierzyć w Pana Boga, nie poddawać się, nie dać się manipulować przez dzisiejsze, nie wiem, laickie media. Dam taki tylko przykład, że te 26 lat temu prawie nikt nie chodził do psychologa, ale prawie każdy chodził do kościoła. Dzisiaj coraz mniej ludzi chodzi do kościoła, a coraz więcej chodzi do psychologa i takich rzeczy po prostu jest multum, więc no, trzeba się trzymać Pana Boga, no i po prostu no, myślę, że już dopóki będę żył, ja i moja rodzina, no to już zawsze przy tym Panu Bogu będziemy, tak? No tyle, co mamy do powiedzenia. Wszystkich serdecznie pozdrawiamy. Mam nadzieję, że może w 1% moja historia kogokolwiek zainspiruje. Tak na marginesie powiem, bo robię wiele rzeczy, ale nawet robię takie fajne rzeczy, że na przykład robimy teraz jakiś tam film międzynarodowy, gdzie na przykład będziemy wystawiać go na Berlinale, w Hollywood. No więc chyba się fajnie to wszystko potoczyło. I naprawdę jeszcze raz Panu Bogu dziękować, także szczęść Boże i wszystkich pozdrawiamy.